Znajdujemy się w gminie Wiązowna w województwie mazowieckim, gdzie realizowany jest projekt wytyczenia i oznakowania szlaku rowerowego dookoła Glinianki o długości około osiemnastu kilometrów. Jest to kolejna inicjatywa, która uzyskała grant w ramach programu Wzmocnij Swoje Otoczenie.
W dwa tysiące osiemnastym roku w gminie Wiązowna powstała koncepcja wytyczenia ośmiu szlaków rowerowych. Dzięki współpracy z Polskimi Sieciami Elektroenergetycznymi i udziałowi w programie Wzmocnij Swoje Otoczenie udało nam się w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego wytyczyć cztery z ośmiu zaplanowanych szlaków. Najnowszym wytyczonym szlakiem jest szlak dookoła Glinianki o długości około osiemnastu kilometrów. W dziewięćdziesięciu procentach swojej trasy biegnie on przez rezerwat rzeki Świder, malowniczymi leśnymi duktami. Zapraszamy serdecznie mieszkańców naszej gminy, jak również wszystkich chętnych do odwiedzania gminy Wiązowna i zapoznania się z tymi pięknymi terenami.
Rower to przede wszystkim zdrowie, dobre samopoczucie i radość. Ale nie tylko. Rower to okazja do zacieśniania więzów rodzinnych, budowania lokalnej społeczności, poznawania nowych znajomych. Rower daje unikalną okazję, abyśmy zobaczyli miejsca, które są niedostępne dla zmotoryzowanych. Podziwiali piękno przyrody, architektury naszej gminy. Ścieżki rowerowe to także okazja, aby poprawić atrakcyjność turystyczną naszej gminy i przyciągnąć nowych gości.
Turystyka rowerowa jest świetnym sposobem na poznanie wielu ciekawych miejsc, a znakowane ścieżki rowerowe, trasy pozwalają do tych miejsc dotrzeć łatwiej, pozwalają nie zgubić się w nieznanym terenie. A gmina Wiązowna jest miejscem, gdzie tych miejsc historycznych, miejsc ciekawych, związanych z różnymi wydarzeniami z przeszłości jest naprawdę bardzo dużo. Jest tutaj co odkrywać i na pewno trasy rowerowe to zadanie ułatwią. Ja na przykład bardzo cieszę się z wytyczenia szlaku rowerowego, który biegnie między Malcanowem a Porębami. Obydwie miejscowości to ciekawe miejsca historyczne. W Malcanowie zrzut lotniczy zaopatrzenia dla Armii Krajowej. Poręby to miejsce, gdzie miała miejsce bitwa w czasie Powstania Styczniowego. Piękny kompleks leśny łączy te dwie miejscowości, aczkolwiek bez znakowanej trasy można było tam się zgubić. Zachęcam bardzo serdecznie do turystyki rowerowej, do korzystania z tras rowerowych. Dzięki temu można miło, przyjemnie spędzić czas i poznać nowe, bardzo ciekawe miejsca.